No, cześć, witajcie przed wami Boszu. Kolejne materiale. Raczej będzie to krótki materiał. <laughs> No widzicie, mam tutaj świeżo przerobione pole. Tu świeżutko wszystko. A może ładnie pod słońce pokażę. <laughs> Ale jest takie nieduże poletko do przeszukania. To musiem. <laughs>
Nie piskaj, Tomuś.
No powiem też dodatkową rzecz. Wreszcie mogę czyścić elementy, które znajdę. <laughs> Mam porządną szczetałkę. No i lecę szukać. Zobaczymy, czy cokolwiek tutaj wyjdzie. Być może nic nie wyjdzie. To będzie taki raczej bonusowy odcinek. Jak coś wyjdzie, to będzie rzucony. Jak nie wyjdzie, no to wam nie będę nawet rzucał, bo nie ma po co. <laughs> Dobra, lecę z pikaniem. Zobaczymy, co to będzie. No mamy i pierwszy element. <clears throat> Pierwszą znajdźkę. Teraz na samym początku. A jest to z takiej kosy. O, jak tam sobie stoi. To jest takie ostrze i tu wiecie, tak sobie chodzi i tu sobie tnie trawę. <laughs> A taka pierwsza znajdźka. I sygnałów jest tu całkiem sporo. Tam podejrzewam będą folijki to na samym początku. Ale zobaczymy, co tutaj powyskakuje. Lecimy dalej. No, moi drodzy, <laughs> jest i pierwsza moneta. <laughs> Nie sądziłem w życiu, że to znajdę monetę. Oczywiście to jest PRL, 20 groszy, ameliniowe. 57 rok, czyli 1957. Także pozdrawiamy się 57 roczniki. Zgodnie z Adim, ale jest moneta! Na takim małym polu, nie? No owszem, jest to, wiecie, stosunkowo blisko drogi. Ale przeszedłem w jedną stronę, no wyszło parę jakichś tam metali, parę takich dupka na przykład od żarówki jakiejś starej, jakieś kawałki amelinium, ale tu w życiu się nie spodziewałem, że znajdę monetę! I to normalnie nie jakieś totalnie współczesne, tylko PRL-a. To już jest coś. To już jest naprawdę coś. Jestem w szoku. <laughs> I nic, lecimy w takim razie dalej. Bo jak pikający mop przyjedzie, będzie chciał coś tu znaleźć, to już nie będziemy co znaleźć, wszystko mu znajdę. <laughs> Ale jest moneta! 20 groszy, PRL. Nic, lecimy dalej. No jest już <clears throat> nie pierwsza, ameliniowa puszka, folijka. <laughs> A pola zostało niewiele. Może się przeniosę jeszcze na drugie, póki jeszcze słonko świeci. A tymczasem idę jeszcze szukać dalej. Może się trafi jeszcze jakaś moneta. No to jak na razie no dosyć cicho. Nic tu wiele sygnałów. Jeszcze chwilę możecie sami zobaczyć. A całkiem tutaj jest cicho. W sumie pikający mob już tutaj przeszukiwał. Także <laughs> mimo wszystko i tak znalazłem monetę. <laughs> Także i tak jest pozytywnie.
O, jest jakiś sygnał. Jeszcze miałem sobie włączyć z kamerą. Ale coś tu pika. Coś raczej małego. Muszę tu oczyścić. Myślę, że kolejna. Jakaś kolejna pewnie folika, ale sprawdzić trzeba. <laughs> A no już tu coś ciekawszego wyjdzie. No, sygnał jeszcze w dołku. O! A, czyli było w tej grudce. Ja już chyba widzę tutaj jakąś folijkę. Tak jest, jest jakaś tubka. O, silikon. Do 350 stopniów. <laughs> To pewnie jakiś mój z motora. <laughs> A jeszcze jest zawartość w środku, tylko już wyschnięta. No nic, do następnego fanta w takim razie. Pewnie zaraz coś tu jeszcze wykopię, jak nie, to się przejdziemy jeszcze na drugie pole. No, była dupka od silikonu, jest i front. Teraz widać, że silikon. <laughs> Silikon silikonuje wszystko. No nic, do następnego fantu. Nic, to pole wyczyszczone. Idę sobie krokiem, szukając po drodze fantów na kolejne pole. To oczywiście, że jest przeszukane, ale zawsze można, no idzie sprawdzić. Bo zaś pikający mop coś ominął. Jest ładny sygnał. Dosyć niegłęboki, raczej jakaś kolejna aluminiowa tubka. Już nie pierwsza na tym polu, ale się zaraz okaże. To już mi tutaj tego dołeczka wyjdzie. Sygnał kopnięty. Gdzieś tu musi być w tym wszystkim. Niestety bez pinpointera to nie jest taka prosta sprawa. Namierzyć jakiś sygnał. A już tu widzę, co jest. O, a cóż to? Jakiś kranik.
Kranik z jakiegoś kumarka. <laughs> Z motora. To moi widzowie powinniście być zadowoleni. Popatrzcie, nawet uszczelka chyba jest. Zaczyśćmy to. A nie, uszczelki chyba jednak nie ma. No ale mamy kranik. No, co prawda gwint jest zerwany. Ale jest kranik z komarka, WSK. Ci, którzy znają, na pewno dobrze wiedzą, <laughs> jak to wygląda. No wiecie, amelinium. Dlatego taki ładny sygnał. No nic, lecimy dalej. Może uda się coś jeszcze fajnego trafić. Ale ten fan jest naprawdę ciekawy. <laughs> Powiązany z kanałem. No, motorzasty. <laughs> Nie wiem, czy będziecie tutaj widzieć, bo są czarne <laughs> na tle brązowym, ale tutaj dokopałem się do mrowiska. Pilnowałem sygnału i to bardzo dzielnie. Już wiem dlaczego. <laughs> Jakiś kawałek puszki po jakimś żarciu. Dlatego te mrówki chyba tak dzielnie pilnowały swojego dobytku. <laughs> Ale nic, zakopuję ich z powrotem, niech sobie tutaj gniazdo dalej mają. Troszkę będę musiał przebudować je, ale cóż tam. Mają pecha, no, że wybudowały się na żarciu. <laughs> Nic, idę szukać kolejnych sygnałów, bo już tych sygnałów tutaj wyciągnąłem sporo. Bo pikający mop <laughs> ewidentualnie. Boszu. Ewidentnie nie przeszukał tego terenu. No bo sporo, sporo puszek, mniejszych czy większych, dosyć sporych sygnałów. No ten był akurat dosyć drobny i bardzo głęboki, ona była aż tam na samym spodzie. Także całkiem głęboko. Już się myślałem, że może jakaś moneta. <laughs> No ale jest puszeczka. No ale ewidentnie pikający mop to kiepsko przeszukał. No strasznie dużo sygnałów. No spodziewałem się, że może znajdę jedną, jakąś blaszkę cieniutką czy coś, a to kurczę, no sygnał za sygnałem. Także no, coś się nie postarał. No ale nic, zakopujemy dołek. Chowamy mrówki. Niech sobie żyją tutaj w spokoju. <laughs> O, tu całe mrowisko. Cyk do środka. I zamykamy. O! No. Udeptać i można ich szukać dalej. <laughs> A, przeniosłem się jednak już, czy dotarłem tak naprawdę do tego drugiego pola. Mamy tutaj już dołek wykopany i mam część od prawdopodobnie czołgu. Czołgu zwany T25. <laughs> Od ruskiego Władimierca T25. Znaczy się nie jestem pewien, czy to od Władimierca, czy to jest od naszej maszyny, naszego czołgu. <laughs> Ale jest taka znowuż jakaś jakby tuleja, znaczy się tuleja, część tulei, nie wiem. Takie z dziurką jak gdyby na smarowanie.
Jakieś takie dwa dzyncki. No, ktoś jak może zidentyfikować, piszcie w komentarzu. Na pewno część jakaś ciekawa. Co prawda nie moneta, ale ciekawa. <laughs> No nic, lecimy. Szukaj dalej. A jeszcze tego pola trochę tu jest, to jeszcze chwilkę będę szukać. A pikający mop w tym czasie robi spaghetti. Także akurat sobie przejdę na spaghetti, przyniosę mu fanty. <laughs> Robimy wymianę. <laughs> No nic, do następnego sygnału, póki jeszcze jasno. No tym razem ciekawszy sygnał. Może nie moneta, chociaż troszkę krągłe. <laughs> Ale jest to prawdopodobnie jakaś plomba. Na to by mi wyglądało. No jakiś ołów. Ołów. Ciężki ołów. I ładnie pikający. <laughs> Niestety oznaczeń, no coś tu może było kiedyś. Takie, akurat tą stronę jak patrzę, to wygląda by były dwie jedynki lub dwie czwórki, ale to tak można tylko teoretyzować. Ale ciekawe znalezisko. Mamy ołów i lecimy dalej. <laughs> No powiem wam, z 2 lata temu, w 2019, ktoś tu się dobrze bawił. <laughs> Aczkolwiek dziwne, chyba w tych krzaczkach tam, tylko nie wiem, czy wam słońce nie świeci. Ale tam są takie krzaczki chyba w nich, bo tu, w polu, chociaż tu jest wjazd, może. <laughs> Ale ktoś się zdecydowanie dobrze bawił, no. Bo są druteksy. <laughs> Ciekawe, czy dziurawe były, czy nie. <laughs> Nic, idę jeszcze szukać ostatniego sygnału, bo no już przeszedłem to pole, o, w tej lewce. Robi się powolutku coraz chłodniej, coraz ciemniej, słonko jak... A, pewnie widzicie, albo i nie widzicie, zachodzi. Na tej kamerce pewnie nie widać zbytnio. Idę jeszcze w poszukiwaniu jakiegoś sensownego, fajnego, ostatniego sygnału. I będę się zawijać ku domowi, bo no dzisiaj nie za długo, nie za dużo. Niestety dużo było zajęcia od samego rana praktycznie. Do tego tylko takie tymczasowe, krótkie poszukiwania. I taki bonusowy dla was odcinek. A w sumie z monetką. PRL-em, bo PRL-em. Ale zawsze jakaś monetka. Ciekaw jestem, ile tu jeszcze z tego pola wyjdzie, bo tu jeszcze jest sporo do przejścia. Znaczy się sporo. O, jest jakiś tiaktuj. O. Ja nieznajomy. <laughs> Tiaktujem. Jadę coś kultywować.
Mogliby mi tu tak przejechać, przemieszać tą ziemię, ale by się fajnie szukało. Co prawda pewnie nierówno, ale jakby fanty wychodziły. Jakby się fajnie kopało w środku, o! I coś mamy na koniec. Prawie na końcu pola. Ale coś wysokiego, znowu pewnie folika. Już tutaj chyba z 4-5 takich folijek wyciągnąłem. Każdy tak naprawdę na inny sygnał biła. Dosyć płytko raczej, albo małe. Jedno z dwóch. <laughs> Więc głęboko się nie wkopujemy, tylko płyciutko. Ciekaw jestem, jak to na kamerce wygląda, bo jest bez stabilizacji tym razem, ale w 2K. Tak więc rozdzielczość wyższa, bez stabilizacji i zobaczymy też, jak bateria wytrzymuje. No bo ostatnio, no co, ja pochodziłem niewiele, ponagrywałem i zdechło. A robal pilnował, jakaś larwa, a oczywiście jakaś, tym razem na szczęście nie puszka, ani żadna folika, ale dupka od żarówki <laughs> z plaskata. Tu jest gwint, tu jest dupka, a to był front, który jest rozbity. No i z takim fantem myślę, że się z wami pożegnam. No widzicie, mój cień, czyli słonko chyli się ku zachodowi, teledupisie idą spać. <laughs> No cóż no, żegnam się z wami i do następnego łodecinka. Na razie, elo, yo! <laughs>